31 stycznia 962 roku wojska Ottona stanęły pod murami Rzymu. 2 dni później papież Jan XII, młody dostojnik, włożył mu na głowę koronę cesarską. Był to moment początkujący tradycję koronacji cesarskich, które przez całe średniowiecze wiązały władzę świecką i duchową. Obok Ottona koronowana została także jego żona Adelaida, kobieta o wielkim politycznym doświadczeniu, wdowa po królu Italii Lotarze. Akt ten był nowością. Wcześniej żadna z królowych Karolingów nie otrzymała nigdy tytułu cesarzowej. Wspólna koronacja symbolizowała nie tylko związek małżeński, a także prawo do Italii dla Ottona, Adelaidy i ich syna. Był to wyraźny sygnał, że rządy dynastii mają trwać i się umacniać. Zapraszam do wysłuchania podcastu.